Widzowie, mordeczki, zebraliśmy się dzisiaj tutaj wszyscy, żeby pożegnać naszą ulubioną, kochaną i najlepszą serię na polskim YouTubie, czyli Z do A. Na midzie jest to ostatni czempion na naszej liście, czyli aatrox. Taki demon fajny z Victorious skinem jestem. Z takimi runkami będziemy grać i widzowie, to jest cios dla nas wszystkich. Ta seria była dla nas niczym brat. O, brat. Jedyny brat. Taki najlepszy, który zawsze pomoże. Wyjebałeś się, spoko. Zaśmieję się, ale i tak ci pomogę wstać. Czaisz, to był jak y, tatuś. Wyjebałeś się, ale jesteś gnojem jebanym. Potrzymaj mi latarkę, ale pomogę ci wstać. Ta, ta właśnie, tak wyglądała właśnie ta seria, widzowie. Była piękna, cudowna. Zaczęła się gdzieś cztery lata temu albo i nawet dalej. I ja pamiętam, że wszystko podczas tych czterech lat wszystko się zmieniło. Moje życie y, zostało zmienione o sto osiemdziesiąt stopni. Podczas tych czterech lat znalazłem dziewczynę. Pierwszy raz zobaczyłem cycka. Naprawdę, widzowie, bardzo dużo się zmieniło przez te cztery lata. Dlatego musimy pożegnać tą serię. Nie wiem jak, ponieważ, no, słowa tutaj nie wystarczą, widzowie. Zostawcie łapeczkę w górę i chociaż tym damy znać ludziom z następnych pokoleń, że ta seria była legendarna, cudowna i ukochana. Także widzowie, dziękuję, że byliście ze mną. Ja, nie wiem, ja mówię, jakby <laughs> miał kończyć tutaj e, e, już streamowanie, znaczy streamowanie, już nagrywanie odcinków i w ogóle. Ale no naprawdę, widzowie, ta seria legitnie trwała cztery lata. Ja pierdzielę i to jest właśnie ostatni odcineczek, mm, więc no, mam nadzieję, że giga fajnie się przy tym bawiliście. Więc ostatni raz pora rozwalić jakiś y, ziomów <clears throat> randomowym czempionem z mida. On ma barierkę, ty, ja nie wiem, czy go zabiję. Zabiję go. Dobra, pięknie. No i właśnie o to chodzi, widzu. Nawet Aatroxem na midzie <laughs> da się zrobić oro. Tak w ogóle to gram sobie też z widzami. Jeśli chcecie ze mną zagrać, bo będzie pewnie taka jeszcze możliwość, bo nie tylko Z do A jest na tym kanale, no to chodźcie na Discorda, widzowie kochani. Ale wy jesteście koksami, ja pierdzielę, dobra. Pięknie, no to ciśniemy sobie w ligusie, widzowie. <clears throat> Już jeden kilek udało się e, zrobić na tym e, kseraciku. W, e, swoją drogą Aatroxem na midzie, znaczy samym Aatroxem, zacznijmy od tego, samym Aatroxem grałem dosyć dużo. Lol, ale zmienili ty, te, te, te takie znaczniki, że tu na kursorze. Samym Aatroxem grałem dużo na topie.
E, I po prostu, no to był mój taki mainik, jak już dostanę tego autofila na topie. Raz z nim grałem na midzie, na Cassiopeję chyba, bo wmówiłem sobie, że aatrox jest dobry w Cassiopeję, ale ch- chyba nie jest za bardzo dobry, nie wiem. E, ale i wygrałem tą gierkę? Wygrałem, nie wiem, na pewno było totalne oro z mojej strony. Więc widzowie, aatrox na midzie nie jest taki zły, ale no potrzebuję jakiegoś dobrego matchupika po prostu. Jak lubisz grać Aatroxem, to spróbuj sobie yy, Aatroxa na midzie, może ci się też spodoba. Dobra, S S-iki tutaj jakieś lecą z mojej strony. Lee Sin ma drugi level, co jest? A i re... <laughs> Jeszcze Olaf go zabił, ja pierdzielę ty. Co się stało? Rengar aż tak go zniszczył, czy o co chodzi? No tutaj widzę, że jakieś dziwne rzeczy są. Ej, przeciwnicy się podkładają, ty widzowie. Co jest? Już jest siedem zero. <laughs> Okej. Okay. Bo powiem wam tak. O, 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 ja gram normalki, nie? Nie gram żadnych customów, widzowie. Y, nie mam widzów w przeciwnym teamie, nikt się nie podkłada. No ale takie gierki to się czasami <laughs> zdarzają. No okej. No dobra, mam nadzieję, że nie będzie odcineczka, y, co będzie trwał... O, czekaj, bo jest oro. Dobra, pięknie, ładny damage. Mm. Mam nadzieję, że nie będzie odcineczka, co będzie trwał piętnaście minut, no bo wtedy będzie masakra. Chciałbym pożegnać tą serię tak dumnie, że tak powiem. Ale jak będzie stompik w, nie wiem, dziesięć minut, bo takie rzeczy się zdarzają. Bo teraz już, już od jakiegoś czasu, jeśli ktoś pójdzie A F K, no to przeciwnicy mogą dać F F a nawet w ósmej minucie i miałem taką sytuację właśnie, że... Mm, o, lol, okej. Miałem taką sytuację, grałem sobie rankeda na Eunę, na koncie Frinu Mid. Czekaj, czekaj, zaraz ci powiem wszystko. Rengar. Mm. O, jeszcze plate'a dostałem, ty, fajnie. Ten Lee Sin jest taki tilted. <laughs> Ja pierdzielę, mordeczko. <coughs> No, miałem taką sytuację, że y, grałem sobie Tryndą i ogólnie to było Elo Master Tiera, coś takiego, nie? No i wygrywaliśmy totalnie. Gościu wyszedł i w ósmej minucie dali F F A. <laughs> I w ósmej minucie normalnie zarabiasz dwadzieścia pięć L P-czków. Chociaż wtedy na, na tym koncie Frinu Mid ja mam takie M M R-y. I nie, miałem jeszcze placementy, to chyba, nie wiem, z sześćdziesiąt dostałem. No sześćdziesiąt L P w osiem minut <laughs> to naprawdę, kurde, dużo i szybko, nie? No jest jedenaście zero, nie wiem, moi widzowie są cudowni, naprawdę. Robią oro potężne. Dobra, ja się cofnę do bazy. Ogólnie na Aatroxie, widzowie, zmieniło się. Teraz pierwszy się bierze Black Cleaver, a później się bierze Goredrinkera, więc no takie inne niż coś, co ja praktykowałem. Dobra, wezmę sobie Tabi w sumie. Nie wiem, zmienię sobie trinketa, dobra, i lecę sobie dalej. dwa zero jeden, pięknie, kurde, ty Yasuo Noob jeden dwa trzy na tej Nili, to też totalne oro robi. Nie, on, <laughs> Jakieś fory trzeba im dać. No plus jeden. <clears throat> Plus jeden, bo oni dadzą F F-a. No i co wtedy będzie? Nie będzie odcineczka. W ogóle widzowie... Kurde, wiecie jaka jest chujnia dzisiaj? Bo tak jak słyszycie lub może już nie słychać, ale ja się tak czuję jeszcze trochę choro niestety. No i ja powiedziałem koledze, ej, dzisiaj o dwunastej, nie? Idziemy na siłownię. I, o, <laughs> i poszedłem spać o szóstej, tak by the way. <laughs> I on dzwoni do mnie o dwunastej i ja takie, kurde, nie dość, że jestem śpiący, to jeszcze wczoraj sobie e, pojechałem do e, tego, do Biedronki po jakieś tam fajne rzeczy. No widzę, że Darius też trochę na tilcie. No ale ja się nie dziwię, nie? <laughs> Ja się nie dziwię kompletnie, mordeczko. <clears throat> Pojechałem sobie do Biedronki, no i no niestety, no jeszcze bardziej się rozchorowałem. Gdzieś o północy albo o pierwszej, nie wiem, bo po streamku też sobie grałem jeszcze rankedy, bo się wkurzyłem, że na streamie przegrywałem dużo. No to po prostu... No to po prostu stwierdziłem, nie no, trzeba odrobić trochę L P ków i w sumie <laughs> chyba nawet więcej straciłem. No to gdzieś, nie wiem, o pierwszej, drugiej, trzeciej w nocy dostałem właśnie te napady y, kaszlu, głupie. I naprawdę to, to było dziwne, ja nigdy czegoś takiego nie miałem albo nie pamiętam, żeby y, było coś takiego, że e, po prostu kaszlesz i nie możesz przestać. Miałem kiedyś, e, inaczej, miałem kiedyś coś takiego, ale napiłem się wody i było git. Ale właśnie nawet jak piłem wodę, to po prostu, nie wiem, to, to, totalna masakra. Dobra, mordo, ja cię chyba bym wydejwował. Mm. Dobra, pięknie, pa, on nie ma żadnych summonerów. Jeszcze tutaj Lisinek. Co on tak z piątym levelem biega, ziomek? <laughs> Nie, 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 nieźli ci ziomeczki. Ale nieźle, nieźle, dzięki ci bardzo. Y, nagrywa się? Nagrywa, okej. Ja czasami sobie patrzę w lewy monitor, bo no nie miałem jeszcze sytuacji, że się nie nagrywa, ale miałem sytuację, że nie nagrywał się dźwięk z mikrofonu. I to mnie mega tiltuje, że nagrywasz sobie odcinek na przykład dzisiaj, nie mam za bardzo czasu, jest szesnasta trzy, ja o siedemnastej, no niestety nie będę już miał internetu, więc trzeba nagrać teraz odcinek, bo jakby się to nie nagrało, o jejku, no to dzisiaj odcinek byłby chyba, nie wiem, po dwudziestej czy coś takiego, na to sobie nie mogę pozwolić, widzowie. Ja muszę sobie też ustalić w sumie jakąś stałą godzinę, kiedy będę wrzucał te odcinki, bo jestem głupim debilem ogólnie, widzowie, muszę wam powiedzieć, bo... Yy, Ja nagrywam odcinek, a później go od razu wrzucam. No i odcinek raz jest o szesnastej, raz o osiemnastej, raz o siedemnastej. To jest kurde bez sensu. Ja powinienem nagrać z jednodniowym wyprzedzeniem i jeszcze dodatkowo miniaturki nie ja robię, tylko e, ziomek, mm, któremu oczywiście płacę za to i no on jest też w tym czasie w pracy, kiedy ja nagrywam odcineczek, więc on przyjeżdża i jeszcze po pracy wali miniaturkę i dopiero te miniaturki są y, takie spóźnione. Wiecie, o co chodzi? Że właśnie <clears throat> najpierw jest odcineczek, a dopiero potem miniaturka. No to jest głupie w chuj, nie? Nie powinno czegoś takiego być. <laughs> Lux. Wymalowana, nieźle, nieźle. Nieuczesana. Dobra, ja ich oram. Mam ulti. O kurde, jak z, jak z niczego nie trafisz, to nie orasz. A ty masz piąty level, Lee Sin! A teraz szósty. Lol, co jest? Ja myślałem, że on ma szósty wcześniej, ale dobra, nieistotne. Twisted Fate na suporcie. No w sumie może to ma sens. Go, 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 go! Dobra, jeszcze, jeszcze. Nice, triple kill dla mojego A D carry, pięknie. Ten co flashuje. <laughs> I tak się zginął. Kurde, unlucky. W ogóle, <clears throat> widzowie, teraz pytanie, jaka będzie seria następna po Z do A na midzie? O, ludzie mi proponowali Z do A na topie, ale nie wiem czy... Mm, inaczej, jakby... Kurde, co ja chcę powiedzieć ty, bo ja naprawdę jestem zagubiony totalnie. Ra- raczej nie będzie coś w stylu Z do A, ja bym wolał coś takiego innego po prostu. Nie żadne Z do A, a ani A, A do Z, coś takiego. Tylko nie wiem, mo- ja, jakąś inną, ale myślę, że po prostu się zrobi jakieś krótkie. Na przykład y, za niedługo będę robił Pokémon Challenge, które też będzie streamowane. Tylko najpierw jeszcze sobie rankedy trochę pogram, bo nie ukrywam, jestem uzależniony od tych jebanych rankedów <laughs> i chcę mieć L P-czki. <coughs> I chcę wbić Grandmastera też. Ale z tymi zmieni- z zmianami L P to myślę, że koniec końców są na plus, bo z... no kurde, wczoraj <laughs> grałem ile? Może z dziesięć rankedów i byłem sto dwadzieścia L P na minus. I to, to jest X D, nie? Ogólnie. Ale właśnie, można szybciej zrobić progres i szybciej też można spaść, ale no jak dobry dzień pójdzie, no to myślę, że Grandmaster po prostu wleci, jeśli będę, jeśli będzie jakiś dzień, wszystkie gwiazdy na niebie się ułożą y, idealnie, tak żeby było dla mnie y, giga koks, no to wtedy powygrywa się kilka, może nawet kilkanaście meczy z rzędu, no i ten Grandmaster może wleci. No i właśnie nie, to jest taka moja główna motywacja. Mm, znaczy motywacja, inaczej.
Że po prostu chcę najpierw bić Grandmastera, a potem te jakieś Pokemony. Pa, full combo. Kurde, chodź tu. A, nie miałem zasięgu na fle-, na Ignite'a niestety. No, teraz mam. <laughs> Dobra, ziomek się nie spodziewał tego full combo na Aatroxie.
Destroyed.
Eee, no i wiecie, o co chodzi. Zobaczymy, co jeszcze z tym Pokémon Challenge. Ja wszystko wytłumaczę. Kiedyś miałem e, też Pokémon Challenge. Mm, I zrobimy po prostu drugą edycję, bo ludziom się naprawdę podobało. Jeśli widziałeś z mojej strony Pokémon Challenge, to wiesz, że to jest giga fajny, giga fajna seria. A jeśli nie widziałeś, no to przekonasz się, że to jest naprawdę super. Dobra, ja się odpalam, ona nie ma skoku. Penta. Kurwa. A jak mnie tak <clears throat> wykopuje ziomek. Nie dostanę resetów. Ajajaj. I ten Twisted Fate co mnie, <laughs> co mnie ciągle stunuje. No. No okej, git. Nie no, ja jestem nie do zabicia po prostu. Jedyne jakbym mógł zginąć, to właśnie jakoś dziwnie od tureta.
An enemy has
Dobra, flashuję. A ja się boję, że ona mnie jeszcze wykajtuje. Dobra, trzynaście zero. Kurde, no ładnie idzie ta gierka, prawda? Widzowie. <laughs> dwadzieścia dziewięć osiem, jaki stompik totalny. Czy oni dadzą F F piętnaście? Jeśli to jest Prymate, to myślę, że tak. Bo <laughs> jeśli, jak grasz w Prymacie, to jest coś takiego, że jeden ziomek mówi, nie no kurde, ja daję F F, nie chcę mi się tego grać. <laughs> I myślę, że tutaj, nie wiem, no Tristanie, Lee Sinowi szczególnie, to nie chce się za bardzo grać te gierki, oni tacy, no dawajcie te F F, zagramy nexta. No i ziomeczki mówią, no dobra, w sumie jebać tą grę. <laughs> Ja byłem przy tym. Naprawdę są takie sytuacje, widzowie. No i się nie dziwię, piętnasta minuta, oni jeszcze dzielnie walczą, no dobra. Mógł też jeden ziomek powiedzieć, dobra, ostatni teamfight, zobaczymy. Jak nie wyjdzie, to teraz F F. Nila? Dobra, Nila pod ten, pod kontencik. Daję przeciwnikom kille, bardzo dobrze. Ale ja mam damage, nie? Lol, ten aatrox fajny. Nie no, walę ich na łeb, czternaście zero, w sumie to się nie dziwię, że mam damage. Chciałbym tak jeden na... Wbijam się. Ja pierdolę, wbijam się. A jak nie mam zasięgu. Ja pierdzielę, masakra, dawaj!
Destroyed. Legendary.
A i więcej nie mogę. Okej, git. I tak wyszło. Napiję się fajnego drinka.
Kamerka moja jest znowu ześwierszczona. Nie wiem, co się dzieje z tą kamerką, widzowie. Raz się zacina, raz traci fokus. Ja pierdzielę, mam nadzieję, że <laughs> mimo wszystko da się to jakoś oglądać. A nie widzieliście mojego boskiego trunku, którego piłem. To jest po prostu Red Bull, także <laughs> sobie, sobie nic jakby specjalnego. Siema, Aatroxik. Kurde, ginę chyba. Bo ta Tristana ma duży damage. W ogóle Tristana jest giga O P. Jak szukacie jakiegoś fajnego czempiona, nawet na midzie, to polecam właśnie Tristanę. Jest silna i chyba nawet nerfów nie dostaje. Nie jestem pewny do tego, czy nerfów nie dostaje, ale jakoś yy, nie widziałem, bo już są jakieś tam smaczki na temat patcha trzynaście kropka pięć i właśnie tam Tristanki yy, nie było, widzowie. No dobra, chyba kończymy tą gierkę, bo to jest po prostu <laughs> no już znęcanie się nad nimi. No i widzowie, tak żegnamy serię szesnaście zero siedem aatroxik. Mam nadzieję, że e, przez te cztery lata albo i nawet dłużej. Mm. Możecie też w sumie napisać, od którego czempiona mniej więcej mnie oglądacie. To, to by też by było y, giga miłe. No i co? I zobaczymy co później. Dziękuję wam bardzo, widzowie, że jesteście koksami i oglądacie moje filmy. O, Lee Sin chce kopnąć. Dobra, jeszcze się trochę nad nimi poznęcam jednak. Ignite. No Aatroxem to tak ciężko się trochę znęca nad nimi, bo on nie ma takiego range'a. A Darius przyciągnie, Lee Sin kopnie, ty, może być równo, ty, jeszcze Tristana może, o właśnie, takiego inseka zrobić. Tristan Seka. <laughs> Tristan Seka, ziomek. No ale właśnie, ja jestem niezabijalny, no pa. Trochę dostanę damage'a, ale mój heal jest pojebany. No i G G. Dobra widzowie, dzięki wam za oglądanie, jesteście koksami. Zostawcie łapeczkę dla tej serii, trzymajcie się i do jutra albo do dzisiaj, bo dzisiaj też robię streamka. <laughs> Siemanko, papa.